Rozdział 8, ciąg dalszy od wersetu 60. Wysłannicy Boga na całym świecie i we wszystkich czasach. Narodom świata nigdy nie brakowało duchowego światła. Zaprawdę powiadam wam, nie tylko ten naród tutaj miał proroków i posłańców, lecz do wszystkich, aby ich obudzić, wysyłałem posłańców. Na podstawie światła i prawdziwości ich nauki, jak również na podstawie podobieństwa do tego, co wam objawiłem, możecie osądzać ich słowa. Jedni żyli przed przyjściem Mesjasza, inni działali po moim istnieniu jako człowieka, ale wszyscy oni przynieśli ludzkości duchowe przesłanie. Owe nauki, tak samo jak moja, doznały zniekształceń, gdyż jeżeli nie zmieniano ich zawartości ideowej, to je okaleczano albo zostawały zatajane przed głodną prawdy ludzkością. Jedna jedyna prawda i jedna jedyna moralność były ludzkości objawiane poprzez posłańców, proroków i sługi. Więc dlaczego narody mają zróżnicowane wyobrażenia prawdy, moralności i życia? Ta prawda, która we wszystkich czasach była przez ludzkość fałszowana, zostanie odbudowana, a jej światło zabłyśnie z taką siłą, że dla ludzi stworzy pozór, jakby było to coś nowego, chociaż jest to to samo światło, które zawsze rozjaśniało drogę rozwoju dzieci mojej boskości. Jest wielu takich, którzy umarli, gdyż powiedzieli prawdę. Wielu również takich, którzy byli poddani torturom, ponieważ nie chcieli uciszyć głosu mówiącego w ich wnętrzu. Nie sądźcie, że niebo zesłało tylko tych, którzy mówili do was o duchu, o miłości, o moralności. Nie. Ono również zesłało tych, którzy podarowali wam dobre owoce nauki, owo poznanie, które wnosi w życie ludzi światło, które przynosi ulgę w ich ciężarach i łagodzi ich nędzę. Wszyscy oni byli moimi wysłannikami.
Istnieją również inni, którzy co prawda nie przynieśli żadnej nauki moralnej lub naukowego odkrycia, którzy jednak przynieśli przesłanie nauczające odczuwania i podziwiania urody stworzenia. Są to moi wysłannicy mający zadanie przynoszenia radości i balsamu dla smutnych serc. Wszyscy oni wypili kielich goryczy, gdy ujrzeli ślepy na prawdę świat i nieczułą na piękno i dobro ludzkość. Pomimo to, gdy wam powiedziałem, że w tej epoce wszystko zostanie odbudowane, kiedy wam zapowiedziałem, że wszystko wróci na swoją drogę i że wszystkim moim naukom zostanie przywrócona pierwotna idea, tak możecie wierzyć, że dla tego świata czas duchowej świetności jest bliski. Chociaż nie możecie zapomnieć, że zanim to nastąpi, wszystko zostanie osądzone i oczyszczone. Zawsze, gdy boskie objawienie miało zamiar oświecić ludzi, wysyłałem do nich przygotowujących ścieżki lub proroków, aby byli przygotowani, aby to światło mogło zostać przez nich rozpoznane. Lecz nie wierzcie, że tylko ci są moimi posłańcami, którzy przynoszą przesłanie dla ducha. Nie, uczniowie. Każdy, kto sieje dobro pomiędzy ludźmi w jakiejś jego formie, jest moim posłańcem. Tych posłańców możecie spotkać na wszystkich ścieżkach waszego życia, zarówno we wspólnotach religijnych, jak również wśród naukowców, pomiędzy ludźmi, którzy rządzą, lub pomiędzy tymi, którzy udzielają dobrych nauk. Mój dobry sługa nigdy nie zbacza z drogi, którą ma do zrobienia. Prędzej po drodze umrze, niż się cofnie. Jego wzór jest nasieniem światła w życiu jego bliźnich, a jego dzieła są przykładem dla innych. Ach, żebyż ludzkość mogła zrozumieć przesłania, które poprzez nich do niej wysyłam. Lecz tak nie jest, gdyż istnieje wielu ludzi mających delikatne misje, którzy, omijając wzrokiem owe wielkie wzory, wchodzą na drogę, która im się bardziej podoba. Lecz cóż żeś z tymi ludźmi zrobiła ludzkości, których do ciebie wysyłałem, aby ci przypomnieli o mojej drodze, drodze wiary, która jest ową, mądrości i pokoju? Wy nie chcieliście niczego o ich zadaniu wiedzieć i zwalczaliście ich obłudną wiarą, którą macie na podstawie waszych teorii i konfesji.
Wasze oczy nie chciały zobaczyć światła, które każdy z moich posłańców przynosił jako przesłanie miłości. Czy byli to, jak wy teraz nazywacie, prorocy, wizjonerzy, oświeceni, lekarze, filozofowie, naukowcy lub pasterze dusz? Ci ludzie posiadali charyzmę, lecz wy nie chcieliście uznać ich światła. Oni was wyprzedzali, lecz wy nie chcieliście iść ich śladem. Pozostawili wam przykład życiowej drogi pełnej ofiary, cierpienia i dobrych czynów, lecz wy baliście się ich naśladować, gdyż nie byliście świadomi tego, że ból tych, którzy za mną poszli, jest radością dla ducha, drogą pełną kwiatów i horyzontem pełnym obietnic. Przyszli nie po to, aby zapach kwiatów porządkować na ziemi, ani aby się odurzać ulotnymi przyjemnościami świata, gdyż pragnienie ich duszy nie było więcej skierowane na nieczyste, tylko na wzniosłe. Cierpieli, ale nie szukali pocieszenia, gdyż wiedzieli, że po to przyszli, aby sami pocieszać. Nie oczekiwali niczego od świata, gdyż po życiowej walce oczekiwali radości przeżycia zmartwychwstania dusz do wiary i do życia tych wszystkich, którzy wyparli się prawdy. Kim są ci ludzie, o których do was mówię? Powiadam wam, chodzi przy tym o tych wszystkich, którzy przynieśli przesłania światła, miłości, nadziei, zdrowia, wiary, zbawienia. Imiona, które nosili, nie mają znaczenia. Ani życiowa droga, na której wam się pojawili, ani tytuł, jaki nosili na ziemi. Muszę wam jeszcze raz powiedzieć, że ten naród, który tworzy się wokół mojego objawienia, nie jest narodem, który Ojciec w swojej miłości stawia ponad innymi narodami. Pan tylko z tego powodu skierował na niego swoje spojrzenie, ponieważ jest on utworzony z dusz, które zawsze były na świecie, kiedy zstępowało nowe boskie objawienie. Są to duchowe dzieci owego narodu izraelskiego, narodu proroków, posłańców, wizjonerów i patriarchów. Kto w obecnym czasie mógłby lepiej od nich mnie przyjąć, pojąć nową formę mojego objawienia i potwierdzić wypełnienie moich obietnic?
Zszedłem na łono narodu izraelskiego, który w swojej większości jest w domu w tym narodzie. Pozostali są rozproszeni po wszystkich narodach, przeze mnie wysłani, a im objawiłem się duchowo. Są to moi wybrani, którzy pozostali mi wierni. Ich serce nie zaraziło się, a ich duch potrafi odbierać moje inspiracje. Poprzez ich pośrednictwo daję obecnie światu wielki skarb mądrości. Ukochane dzieci, które przyszłyście w mniejszej liczbie, zaprawdę powiadam wam, moje przenikliwe spojrzenie wszędzie odkrywa moich wybranych, czujących w swoim duchu, że teraz jest czas mojej obecności. Oni nie słyszeli tak jak wy mojego słowa, lecz w swoim duchu odbierają głos mówiący im, że ja jestem ponownie pośród ludzi, że przyszedłem duchowo na chmurze. Jednym pozwolę oglądać mnie duchowym okiem, innym poprzez przeczucie, pozostałym, aby czuli obecność mojego ducha, uczynię moją miłość silnie odczuwalną. Wkrótce podniosą się ludzie obdarzeni intuicją, inspiracją i o wrażliwej duszy i będą świadczyli w narodach o tym, co widzą przy pomocy ducha, co odczuwają, co słyszą i odbierają. Powiadam wam raz jeszcze, że mój naród nie ogranicza się tylko do tych, którzy słyszeli mnie poprzez przekazicieli słowa, lecz swoje sługi wysłałem do przeróżnych punktów ziemi, aby przygotowali ścieżki i oczyścili pola, na które później muszą nadejść siewcy. Ja ich wzmacniam i błogosławię im, gdyż ich codzienna praca jest pełna cierpienia, a ich droga najeżona kolcami. Wszędzie za nimi idą drwiny, szyderstwo, oszczerstwo i poniżenie. Lecz oni, pełni przeczuć i inspiracji, wiedzą, że zostali wysłani przeze mnie i chcą, wypełniając misję, dotrzeć aż na koniec drogi. Zapraszam was do wejścia do mojego królestwa. Wzywam wszystkie, bez jakiegokolwiek wyróżnienia, narody ziemi. Ale ja wiem, że nie wszystkie będą mnie słuchały. Ludzkość zagasiła swoje lampy i wędruje po ciemku. Lecz tam, gdzie błędy zwrócą na siebie uwagę, wystąpi przeze mnie oświecony człowiek, który uczyni w swoim otoczeniu światło. Duchowy wartownik, który czuwa i czeka na mój znak, aby sprawić, że zabrzmi głos alarmu, który będzie budził i wstrząsał.
Pozwólcie miłości tych posłańców być w waszym sercu owocnym nasieniem. Nie odrzucajcie ich, gdy się ukażą przed wami w zewnętrznej biedzie. Słuchajcie ich, gdyż oni przychodzą w moim imieniu, aby przekazać wam umiejętności, których obecnie nie znacie. Będą was uczyli doskonałej modlitwy, uwolnią was z więzów materializmu, którymi jesteście skrępowani, i pomogą wam uzyskać duchową wolność, która wzniesie was do mnie. W przypadku, gdyby ktokolwiek wystąpił i twierdził, że jest Chrystusem, który ponownie stał się człowiekiem, nie wierzcie mu. Gdyż gdy wam zapowiedziałem, że przyjdę ponownie, pozwoliłem wam wiedzieć, że stanie się to duchowo. Gdyby wam ktoś powiedział, że jest boskim posłańcem, nie ufajcie mu, gdyż prawdziwi posłańcy nie przechwalają się i nie trąbią o powierzonej im misji. Wykazują się tylko swoimi czynami. Jest rzeczą ludzi powiedzenie, czy ktoś jest posłańcem Pana. Przypominacie sobie, że wam powiedziałem, że drzewo rozpoznaje się po jego owocach? Nie zabraniam wam próbowania owoców drzew, lecz musicie być przygotowani, abyście byli w stanie odróżnić dobre owoce od złych. Tych, którzy kochają prawdę, postawię jako świeczniki, aby rozjaśniali drogi swoich bliźnich. Czasy, w których na świecie potrzebowaliście duchowych przewodników, są za wami. Od teraz każdy, który pójdzie tą ścieżką, nie będzie miał innej drogi poza moim prawem, ani innego przewodnika poza swoim własnym sumieniem. Pomimo to zawsze będą istnieli mężczyźni i kobiety o wielkim świetle i wielkiej sile ducha, którzy będą pomagali ludziom swoim przykładem i inspiracją. Gdyby było inaczej, już bym wam wysłał na ziemię takie duchy jak Mojżesza albo jak Eliasza, aby wam wskazywali drogę i nieustannie przypominali o prawie. Oni wam również pomagają, chronią was i towarzyszą wam, lecz już nie w ludzkim kształcie, tylko w duchowości. Kto ich widzi? Nikt. Lecz jeżeli się przygotujecie, wówczas odczujecie nad sobą obecność wielkich duchów, które zawsze były z ludzkością w kontakcie i posiadały w niej do wypełnienia wielkie misje.